Urodziłem się i wychowałem w Nowej Hucie. Jestem tutaj tak zwanym tubylcem. Urodziłem się w rodzinie katolickiej. Jako jedyne dziecko. Rodzice dbali bardzo o mój, moje wychowanie. Troszczyli się, uważam, za bardzo nawet o mnie, bo nie pozwolili mi po prostu odpowiadać za swoje nie zawsze odpowiednie zachowanie. Po prostu to, co robiłem, to zawsze spadało jakby na nich. Nie mogłem podnieść odpowiedzialności za to, co robiłem, co było złe. I tak sobie wyrastałem po prostu w wieku około gdzieś trzynastu lat. Uważałem, że w szkole zostałem skrzywdzony przez nauczycielkę i od tamtej pory jako dziecko takie trzynastoletnie podjąłem taką decyzję, że po prostu nie warto być dobrym, nie warto być grzecznym, że to się nie opłaca, że po prostu to nie ma sensu. I postanowiłem być od tamtej pory złym człowiekiem i takim się też stałem. Zacząłem pić alkohol, palić papierosy. Gdy troszkę dorosłem, troszkę nawet urosłem za dużo, stałem się złym człowiekiem, po prostu krzywdziłem innych ludzi, co w efekcie doprowadziło do tego, że często popadałem w konflikt z prawem. <clears throat> Przed więzieniem uratowało mnie pójście do wojska. Wojsko w zasadzie niczego nie zmieniło, tylko jeszcze pogorszyło sprawę, bo w wojsku się wiele rzeczy jeszcze gorszych nauczyłem po prostu. Także po wyjściu z wojska po prostu dalej czyniłem wokół siebie wielkie spustoszenie, co w konsekwencji doprowadziło do tego, że coraz bardziej przekraczałem normy prawne. Zacząłem jeszcze do tego zażywać narkotyki, produkować je. Nawet stworzyłem taki dystrybucję w Krakowie sprzedaży handlu narkotykami, co w efekcie doprowadziło do skazania mnie. I w sumie od tej pory moje życie cały czas wyglądało tak, że siedziałem w więzieniu, wychodziłem na wolność po to, żeby kraść, sprzedawać narkotyki i produkować je. Cały czas popełniałem coraz to gorsze przestępstwa. I tak to trwało dość długo, można powiedzieć, bo i w zasadzie nie było, nie można było tego niczym przerwać. Nawet kiedyś tak się zdarzyło, że Udało mi się tylko być raz dwanaście godzin na wolności. Nawet nie zdążyłem dojechać do domu z więzienia, zawieźć swoje rzeczy, już dokonałem następnego przestępstwa i znowu poszedłem siedzieć do więzienia. Po wyjściu z tego więzienia stwierdziłem po prostu, że już nie mogę tak dalej żyć, że muszę coś zmienić w swoim życiu i nie wiedziałem, jak do tego dojść po prostu. Miałem też taki moment, że kiedyś się uspokoiłem troszeczkę. Miałem czas tak przemyśleć, znalazłem jakąś tam pracę, zaczęło mi się dobrze układać. Wtedy trafiłem na Biblię, zacząłem czytać i olśnienie takie dotarło do mnie po prostu, że śmierć Chrystusa na krzyżu była też jakby przeznaczona dla mnie. I uświadomienie sobie tego faktu po prostu sprawiło w mojej duszy bardzo wielką radość. Przez kilka dni chodziłem jak w wielkiej euforii, opowiadałem wszystkim o Bogu. Ludzie się pukali w głowę, co mi się stało, ale tak było. Wszystkim opowiadałem w koło, że, że Bóg jest, tylko że ja po prostu nie natrafiłem wtedy na odpowiednich ludzi, którzy by mnie pokierowali jakoś, nie? I wszyscy w domu, nawet najbliżsi też mówili, no nie Wojtek, już trochę ci odwala, już daj sobie spokój z tym Bogiem, z tym wszystkim, nie? I no. No i tak po prostu przestałem o tym myśleć, zapomniałem w ogóle o tym fakcie, znowu na długie lata. Oczywiście czyniąc dalej to samo, co robiłem. W końcu, gdy wyszłem z tego więzienia, bo nie dokończyłem, <clears throat> poszłem do ośrodka na leczenie dla narkomanów. Tam poznałem Izę. No i jakby moje życie znowu się zaczęło toczyć. Od nowa wydało mi się, że mam jakieś tam sukcesy, bo po skończeniu ośrodka zamieszkaliśmy z Izą u mnie w domu. Znalazłem pracę, wreszcie wydawało mi się, że zaczynam porządnie, w miarę normalnie żyć. To znaczy tak to w miarę wyglądało, że dalej sobie brałem czasami narkotyki, dalej sobie czasami popełniałem przestępstwa. W sumie to się nic nie zmieniło, tylko że jakby nasilenie tego wszystkiego się troszkę na chwilę y, zmniejszyło. Ale y, często jeździliśmy też do Izy rodziców y, do Bielska. I tam właśnie y, rodzice Izy są chrześcijanami. I oni mnie często zabierali do siebie tam na spotkania. Opowiadali mi często w domu o Bogu. Mówili mi zawsze, że muszę te swoje życie oddać Jezusowi i że takie tam rzeczy różne, nie? Ja oczywiście wtedy nie docierało to do mnie, nie nic. Wydawało mi się, że świetnie mi się żyje. Chyba po raz pierwszy w życiu nawet tak żyłem, że, że przynajmniej tak mi się wydawało, że wszystko dobrze się układa. <clears throat> I te rozmowy, te, te, te spotkania w zasadzie nie odnosiły żadnego skutku do mnie. Ale się okazało niedługo, że te wszystkie słowa później wróciły do mnie. Gdy znowu dokonałem przestępstwa następnego, zostałem złapany i umieszczony w zakładzie karnym po raz któryś tam znowu. I w końcu tak któregoś dnia przeczytałem książkę, którą tam gdzieś podłapałem. To początek odbywania kary był o Abrahamie. Zaciekawiła mi ta książka. Po przeczytaniu tej książki zacząłem tak myśleć, bo y, żyłem w takim świecie iluzji jakby i to dotarło do mnie w ten sposób, że po prostu y, miałem taki sen, opowiem wam, bo to był bardzo szczególny sen, że zaczynam grać w szachy z pewnym człowiekiem, którego na pierwszy rzut oka nie rozpoznaję, ale widzę, że to jest cienias i zaraz go ogram w te szachy. No i widzę, że mam jeszcze chyba kilka ruchów i po prostu doprowadzę partię do końca. I nagle jakiś starszy taki dziadek yy, chce usiąść na moim miejscu i zagrać za mnie. I starszy pan z siwą brodą. Ja nie chciałem go puścić na to miejsce. Ale gdy w końcu się zdecydowałem, gdy stanąłem obok tej szachownicy, jak spojrzałem na całą tą sytuację, to i na tego człowieka, który grał ze mną, to był diabeł. A sytuacja wyglądała zupełnie odwrotnie. To znaczy wyglądało tak, że to jemu wystarczyły dwa ruchy, żeby mi dać mata. Ja wtedy jeszcze nie zdawałem sobie sprawy po prostu, czego ten sen dotyczył, po prostu sobie tak pomyślałem. No, nawet tam nie zwracałem uwagi po prostu. Dopiero kiedy leżąc tam na pryczy zdałem sobie sprawę z swojej beznadziejności sytuacji, przypomniałem sobie słowa Izy mamy, kiedy mi zawsze mówiła, że, żebym oddał to życie Jezusowi. I wtedy tak po raz pierwszy szczerze zawołałem, że jeżeli jesteś, to, to proszę Cię, weź sobie to moje życie, bo ja już dalej nie umiem żyć i nie chcę tak żyć, jak żyłem dalej. Wystarczyła taka krótka chwila i po prostu znowu ta fala miłości, którą kiedyś czułem, znowu powróciła. Ogarnął mnie spokój. Naprawdę czułem się w niebo wzięty.
Chciałem koniecznie czytać coś o Bogu, nie miałem co. W dość krótkim czasie, jakimś cudem, zupełnie nie wiadomo skąd, pod telewizorem znalazłem niebieską Biblię, taką małą Gedeonitkę. Zacząłem ją czytać. Pochłaniałem dosłownie każda chwila, którą, yy, którą po prostu spędzałem kiedyś na głupich rozmowach w celi z więźniami o dokonywaniu różnych przestępstw. No wiecie, jak to mniej więcej wygląda w takim towarzystwie, o czym się rozmawia. Uważałem za chwilę straconą. Po prostu całymi dniami byłem zatopiony w tej, w tej książce i myśli moje cały czas były skierowane na Boga. Żyłem w takim uniesieniu, że każda chwila mi się wydawała stracona. Nawet Iza, gdy przychodziła do mnie na, do więzienia na widzenia, nawet z nią już nie umiałem rozmawiać, tylko cały czas chciałem o Bogu rozmawiać. Iza jeszcze wtedy nie była nawrócona, jeszcze nie ten. Później się zaczęły dziać naprawdę cuda z dnia na dzień ze mną i wokół mnie, że do się, zacząłem doświadczać tego Boga takiego naprawdę z mocą, że działa z mocą. W niedługim czasie uwolnił mnie od nałogu palenia papierosów. Modliłem się cały czas o to, żeby znaleźć jakąś społeczność z ludźmi wierzącymi. Nie chodziło mi to, żeby to byli... No, po prostu chciałem z ludźmi rozmawiać o Bogu, a nie wiedziałem, nie miałem takich ludzi koło siebie, bardzo mi tego brakowało czasami, tylko Izy mama pisała do mnie listy, czasami też przyjeżdżała do mnie na widzenia i po prostu jakoś to tak, ten, ale brakowało mi takiego kontaktu na co dzień. Prosiłem Boga, wołałem, żeby pokierował jakoś tym i taką myśl skierował do mnie, że, żebym poszedł do szkoły w więzieniu. No i dostałem się do tej szkoły, aż do Wronek musiałem pojechać, żeby rozpocząć tę szkołę. Dodam tylko tyle, że Wronki to jest największe więzienie w Polsce o zaostrzonym rygorze dla wielokrotnych recydywistów, gdzie jest no, największy rygor po prostu. I w pierwszej chwili, jak tam pojechałem, to chciałem z powrotem wracać, bo po prostu no, była tam bardzo duża dyscyplina, i na którą nie do końca tak wyrażałem zgodę, ale gdy wyszłem któregoś dnia z celi, już byłem gotowy, spakowany, już miałem jechać z powrotem, już miałem załatwiony transport, wyszłem i spostrzegłem na korytarzu taki napis, że po prostu wytrwałość w podejmowaniu decyzji jest ważną w życiu i to po prostu odebrałem to tak, jakby to były te słowa skierowane do mnie.
Postanowiłem zacisnąć zęby i przeczekać po prostu ten czas. Tam we Wronkach odnalazłem wspólnotę, którą prowadził pastor Wisełka. Zacząłem uczęszczać na te spotkania. W międzyczasie też po prostu, pewnie niektórzy nie wiedzą, ale w więzieniu narkotyków jest jeszcze więcej niż, niż na wolności i jakby po prostu no, jest nieuniknione po prostu no, nie uczestniczyć w tym wszystkim. A ja jednak potrafiłem odmawiać i nie uczestniczyć w żadnych handlach, w żadnych jakichś przekrętach czy coś. Moje myśli tak zostały odmienione całkowicie, że brzydziłem się tymi rzeczami, tymi ludźmi, co to robią i w ogóle no wstręt. Przez cały okres tego więzienia prowadził mnie Bóg i to dawał mi takie dowody namacalne naprawdę, bo przestałem się kłócić ze służbą więzienną. Byłem pokorny, tak jak zawsze wojowałem ze wszystkimi czy coś, tak moje serce zostało naprawdę odmienione. W tym roku, <clears throat> pierwszego września, po dziesięciu latach służby pastora Wisełki w tym zborze we Wronkach, w więziennym zborze, po dziesięciu latach służby odbył się chrzest, w którym uczestniczyłem, ochrzciłem się i wierzę, że to będzie miało wielki wpływ, to ma w ogóle wielki wpływ na to, na całą służbę więzienną i to, co się po prostu wtedy stało. Moje życie teraz zupełnie wygląda inaczej. Po wyjściu z więzienia dalej mi Bóg błogosławi. Planujemy z Izą ślub niedługo, na który serdecznie zapraszam. No i to wszystko.